Tak więc siemano, w kolejnym vlogu dawno, dawno nic nie dodawaliśmy. No ale to przez to, że też mniej było czasu, e, byliśmy zajęci szukaniem traktora, innych rzeczy, dużo załatwień. E, tak więc jak niektórzy się orientują, albo i nie, sprzedaliśmy e, Masseya, który tam długo u nas służył już, e, bo siedem lat, czy tam osiem, dokładnie nie pamiętam. Mm, nawet nie był ciągnik nigdzie wystawiany, przyjechali tacy kilka wsi dalej, e, traktor im się spodobał, dogadaliśmy się, poszedł, niech służy. E, my chcieliśmy kupić zastępstwo Fendta serii czterysta Vario, no ale niestety oglądaliśmy kilka sztuk, e, bezskutecznie, nic ciekawego nie było, mm, co by nas zainteresowało. Tak więc zaczęliśmy się też rozglądać za John Deerem. No i też oglądaliśmy ich trochę. W końcu się trafił taki, który nam przypadł do gustu. Najbardziej sprawny technicznie. Jest to John Deere sześćdziesiąt jeden dwadzieścia, jak widać. Tu już częściowo wczoraj go umyliśmy. Musimy parę rzeczy przeglądnąć, powymieniać oleje, filtry. Traktor jest w oryginale. Były malowane tylko felgi, bo tutaj zakładali opony nowe do przodu, więc przy okazji tam wymalowali felgi, a tak to cały traktor jest w oryginale. Na tym też nam zależało, bo wolimy tam, wiadomo, sobie to trochę podrobić po swojemu. Ma też tura, wczoraj go ściągliśmy, bo musimy tutaj powymieniać przy karetce kilka sworzni, bo mają już luz, gdzieś tutaj z węży. Tutaj się leje, musimy wymienić węże, poprzeglądać, no takie pierdoły, wiecie, jak to zawsze po kupnie. Ciągnik jest z dwa tysiące czwartego roku, jeszcze na pompie, nie na Common Railu. Skrzynia Power Quad, skrzynia Power Quad czterdzieści. <clears throat> Wszystko działa jak należy, rewers nie szarpie. W większości, które oglądaliśmy przy zmianie rewersu bez sprzęgła, bardzo szarpał. Dużo osób nam tam mówiło, że kalibracja wystarczy, no ale też niekoniecznie. Ten akurat wszystko działa, nic nie szarpie.
Traktor jest tak dość wyposażony, ma klimatyzację i różnego rodzaju takie komfortowe rzeczy. Tutaj dach panoramiczny. Zmieniłem już nagłośnienie, głośniki Blaupunkta, tu jeszcze kratki nie założyłem, to wam pokażę. Blaupunkta, bo to oryginalne słabo grały. Tutaj już sobie przerobiłem uchwyt do sterowników na opryskiwacz. No i tak jak mówię, będziemy traktor e, troszkę e, poprawiać, musimy go przeglądnąć. E, kupiłem też drugie mocowanie koguta, bo jest jedno. E, kupiłem drugie, muszę dociągnąć kable. E, koguty też kupiłem już, bo nie ma. No i co, no cóż mam powiedzieć. Za dużo jeszcze wam o nim nie powiem, bo dużo nim nie jeździliśmy, nie robiliśmy. Jeździ się przyjemnie, zobaczymy jak będzie z awaryjnością tego sprzętu. Mam nadzieję, że będzie służył. <clears throat> Podobno palą dużo, ale to też wszystko wyjdzie w praniu, sami się przekonamy. Eee... Są też plany, znaczy się są plany, na pewno będą, będzie dokupiony tuz do przodu, tutaj. Eee, no bo z opryskiwaczem pełnym, tysiączką, jak nalejemy R S M-u, może mieć ciężko bez, bez obciążnika. Eee, obciążniki są bardzo drogie, jeszcze w obecnych czasach, tym bardziej. Eee, dlatego kupimy tuza, no i po prostu będziemy podpinać klocka tak wygodniej, szybciej. Tutaj już mam poodpinane te osłony, bo tam wczoraj myliśmy go. Patrzyliśmy po filtrach, numery spisywaliśmy, żeby wyzamawiać. Tutaj jedyne, czego nie ma, to kompresora. Kompresora z takich rzeczy, które by nam się przydały, ale mam nadzieję, że uda nam się to dołożyć w niedługim czasie. Na pewno będziemy chcieli dołożyć, bo do przyczep e, potrzebny nam jest kompresor. No ale niestety, e, abyśmy chcieli wszystko to, co nam potrzebne, to musielibyśmy kupywać ciągnik w salonie. Mm, bo ciężko kupić tak teraz taki traktor. Jak nie ma klimatyzacji, to e, na przykład ma kompresor, nie ma klimatyzacji, jak ma kom-, klimatyzację, to nie ma kompresora i tak dalej, i tak dalej. Wszystko powyciągane, wszystko każdy sprzedaje osobno. Tur też oryginalny, John Deere'owski, jest to model chyba sześć trzy jeden, o ile dobrze pamiętam, gdzieś tutaj była tabliczka. Eee, a tak tutaj jest. Tak, sześć trzy jeden model tura. <clears throat> Gdzieś tutaj się pociło delikatnie. Umyliśmy to wczoraj, ale widzę, że no, trzeba będzie pojeździć, zobaczyć, czy to tylko było takie zabrudzenie, czy, czy będzie się pocić. Jak się będzie pocić, no to trzeba tam wymienić simmering. Takie pierdoły. Jak to zawsze przy kupnie nowego sprzętu, a czy nowego używanego. Tutaj mogę otworzyć maskę jeszcze, pokazać wam. Lampę też muszę tutaj przełożyć, rozebrać. Tylko chyba muszę ten panel cały odkręcić przedni, bo ktoś tutaj tą lampę założył dobrze, a ta tutaj jest odwrotnie i świeci do góry. Muszę ją po prostu przekręcić o sto osiemdziesiąt stopni. O, tutaj pod maską. Wszystko takie w oryginale, nic tu nie grzebane. Pompa zwykła, tak jak mówiłem.
When the night has come and the land is dark and the moon is the only light we'll see.
Tutaj błotniki, błotniki są yy, do tego ciągnika, ale już są ściągnięte, bo musimy tam delikatnie e, przerobić uchwyty. Mam je już tutaj, e, bo one tam trochę były kombinowane. Musimy je zrobić po swojemu, tak na oryginał, że tak powiem. Tutaj są oryginalne błotniki e, John Deere'owskie. One na pewno zostaną, bo są całe. No i tak to ciągnik jest, tak widzicie, no w oryginale. Gdzieś tam tutaj ma przytarcia jakieś drobne e, od tura, od pracy turem. E, gdzieś tam jakieś popraweczki na pewno zrobimy. Malować go nie będziemy całego, ale gdzieś tam pewnie coś trzeba będzie przypylić, żeby to wyglądało tak jak u nas. Jak widzicie, tur jest na szybko złącze. Można to szybko wypiąć, bardzo sprawnie. Dużo osób pisało wcześniej pod filmami, że właśnie przydałby nam się tur. My nawet o tym nie myśleliśmy, no ale akurat udał się e, kupić, udało się z turem. No, jesteśmy dość zadowoleni, bo na pewno się przyda. Będzie to praktyczniejsze. E, dokupimy sobie tylko łyżki, widły i inne tam akcesoria. I na pewno, na pewno będziemy go używać.
Zobaczymy. Barwy trochę inne niż Fendta, ale myślę, że, że jakoś to dogadają się <laughs> obydwa te sprzęty. Tak jak mówię, oglądaliśmy też Fendta trzysta dziewięć bez vario, ale użytkowanie jego troszkę, troszkę odbiega od naszych oczekiwań, bo tam nawet w przedlifcie nie ma rewersu, tylko normalnie biegi, wszystko tak tutaj mechanicznie. No tutaj w tym Johnem to jednak tak dość to tak przyjemnie się tym operuje. Wygodne są te półbiegi, że można tutaj, tutaj. No i te zakresy niby jest ich sześć, ale, ale jeździ się praktycznie od czwartego od D, bo na A B to traktor prawie w ogóle nie jedzie. Także z tym też problemu nie ma na pewno. Halogeny po cztery robocze, prędkości wałków wiadomo tam pięćset czterdzieści tysiąc. Klimatyzacja, tak jak mówię, no jeszcze nie wiem czy sprawna, pewnie trzeba będzie nabić, yy, ale to się okaże, jak będzie cieplej troszeczkę. Tutaj joystick od tura. E, ciągnik ma, aby ktoś pytał, e, jedenaście tysięcy, zaraz wam powiem dokładnie. O, wyłączona jest masa. Wyłączona masa, włączymy. O! Ciągnik ma jedenaście tysięcy siedemset godzin. Oryginalny przebieg, mamy do niego książkę serwisową. E, serwis był robiony do dwa tysiące dziewiętnastego roku, wtedy miał tam coś dziesięć tysięcy z hakiem. Także no przebieg, e, przebieg jak przebieg. No według mnie nieduży jak na taki traktor. To nie jest jakiś duży przebieg. E, tam nie ma co wierzyć w jakieś przebiegi rzędu pięciu tysięcy. Nikt takim ciągnikiem, e, że tak powiem, nie stał e, tyle lat, u nikogo tylko pracował. E, także te jedenaście tysięcy godzin to jest całkiem e, w porządku e, stan licznika. Też nie wiedzieliśmy, że John Deere ma tak, że, że po dziesięciu tysiącach godzin e, licznik się zeruje, idzie od początku. To też może warto, żeby ktoś tam się dowiedział, jak jest na kupnie takiego ciągnika. Jak tam pisze już na liczniku powiedzmy siedem tysięcy godzin czy osiem i nie jest to sprawdzone, to równie dobrze on może mieć osiemnaście czy tam dwadzieścia osiem. Także trzeba to dokładnie zweryfikować.
Z takich rzeczy już wam chyba wszystko powiedziałem, najważniejszych. Miałem nie robić tego filmu w sumie, ale stwierdziłem, że coś wam tam przed sezonem wrzucę takiego. Dużo osób chciało zobaczyć co i jak, na co zmieniliśmy. Z Fergusona byliśmy zadowoleni, no co wam mogę powiedzieć. Był u nas tyle lat, nic poważnego się tam w nim nie działo, byliśmy z niego zadowoleni. No ale przyszedł czas taki, że pasuje coś zmienić, pasuje iść dalej do przodu. Coraz większe maszyny kupujemy, on już tak sobie ciężko radził z tym opryskiwaczem, troszkę go dźwigało. Dlatego, dlatego postanowiliśmy zmienić sprzęt, ale poszedł, mam nadzieję, w dobre ręce. Będzie na pewno służył nowemu właścicielowi. No a Johnny zobaczymy, zobaczymy co pokaże. Eee, także to tyle w tym odcinku. <clears throat> Może coś e, nagram przy pracach, jak będziemy coś grzebać tutaj z tymi wężami i tak dalej. No i niebawem jakieś kolejne filmy już z sezonu, jak ruszymy. Także do zobaczenia. Trzymajcie się, na razie. Cześć.